Asmund, Asmund, Asmund. Pragniesz wielkiego rewanżu między tobą a mną. Ale uwierz mi, takiego rewanżu nie będzie. Owszem, wygrałeś jedną walkę, ja również z tobą raz wygrałem. I co teraz za każdym razem będziesz chciał kolejnego i kolejnego rewanżu? Zastanów się, to nie ma sensu. Ale jeśli myślisz, że na 31 maja na wielką galę Maniac Zone Wrestling w Głuchołazach pozostawię ciebie bez przeciwnika, to jesteś w wielkim błędzie. Tak się składa, że wspominałeś coś o jakiejś grze. A ja znam jedną osobę, która doskonale wie, jak rozgrywa się gry. I myślę, że ta osoba pokaże ci, gdzie jest twoje miejsce w ringu. Natomiast jeśli chodzi o mnie, ja dalej będę podążał swoją drogą. No hej!
The hell is rising!